Siemano, tu Karol Garncarz na świeżutko po konferencji, drugiej konferencji przed M M A V I P cztery. Ze mną włodarz, zawodnik Marcin Najman. Siemanko, cześć Marcin.
Witam Was serdecznie.
Ja mam wrażenie, że dzisiaj tu jakiś gaz został rozpylony, gaz zadym, gaz atakowania, bo było dzisiaj parę takich sytuacji, no, których się chyba nikt nie spodziewał.
No, za kulisami się działo nie mniej niż, niż na samej scenie, to prawda. No takie mamy środowisko, no. Nie ma co ukrywać podwyższonego ryzyka. Ja pamiętam konferencję, gdzie była, gdzie wszyscy byli przeszukiwani, aby właśnie nie było niebezpiecznych narzędzi. Także ja się już przyzwyczaiłem, takie mamy środowisko.
Ale to też na twoich często galach pojawiają się zespoły, które na innych nie występują, czyli mówimy tu o zestawie detektywa Rutkowskiego na poprzednich galach, teraz tutaj ochrona też uzbrojona po zęby. Skąd taki pomysł?
Bo tu musi być bezpiecznie. Bo tu musi być bezpiecznie i chłopaki zawsze mają dużo roboty, ale nigdy, ale to nigdy nie było tak, żeby bezpieczeństwo kogokolwiek było tutaj na tych naszych galach, konferencjach za, zagrożone. Stań... Jeśli chodzi o ostatnią galę, ochrony było tyle samo, co, co uczestników gali, w sensie co widzów. Więc naprawdę pod tym względem bardzo dbamy o, o to, aby było tutaj wszystko dopięte na ostatni guzik. I jeśli chodzi o te składy medyczne, i mówię tutaj o, o, o bezpieczeństwie zawodników podczas walk, ale również w ogóle ludzi, bo, bo niestety no, trzeba sobie powiedzieć wprost, no, środowiska, które u nas walczą, to są środowiska podwyższonego ryzyka.
Podczas twojego panelu, mam na myśli ten ostatni panel już, gdzie występowałeś ty i twój przyszły rywal e, Misiek z Nadarzyna, doszło tam do jakiegoś, do jakiejś szamotaniny, jakiejś ze strony Remika Gruchały, tak? Bo ja powiem szczerze, że tu robiłem też rozmowę, nie widziałem, jak to tam wyglądało, bo już dobiegłem, to już wpadła ta ochrona.
No, Remik, Remik chyba jest pod dużym wpływem towarzystwa, w którym się gdzieś tam obraca i tyle. No, zarzuca mi, że walczę z dziadkiem, a przecież sam po Nadarzynie jeździł i szukał miśka, więc ja tego nie rozumiem. Natomiast jeśli startował do mnie, no to niech, ja powiedziałem, to startuj w kadetach, no do kadetów, przecież to jest, przecież ja mógłbym być jego ojcem, bez przesady. No.
No, teoretycznie rzecz biorąc jak najbardziej, tym bardziej, że tym bardziej, że chyba w tym w młodym wieku miałeś powodzenie u kobiet, więc może gdzieś tam jest jakiś potomek, nie?
Teoretycznie, oczywiście, teoretycznie.
Na pewno nie?
Nie, na pewno nie. A myślisz, że już nie mam? Już taki ten?
Że, że co, że nie masz?
Że już, że już powodzenia nie mam?
Halo! Halo, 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 halo.
Że, że, że już nie? Że już się ten, już się nie ten?
Że sugeruję, że ja myślę, że ty się wystrzelałeś już?
Nie, że ty myślisz, że ja już nie mam powodzenia?
Nie, no ale mówimy o tym, że mógłbyś być jego ojcem, więc automatycznie cofamy się
Ale powiem ci więcej, masz rację. Pewnie, że już nie mam, bo ja już jestem starszy pan i tutaj się z tobą zgadzam. W stu procentach. Poza tym tutaj nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, że ja po prostu jestem w związku <laughs> małżeńskim, natomiast szczęśliwym i, i, i tyle.
szczęśliwym.
Natomiast to prawda, no ja już mam swoje lata i, i, i to już nie jest ten Marcin, który był dwadzieścia lat temu.
Ostatnio jak rozmawialiśmy na poprzedniej konferencji, mówiłeś, że będzie forma życia. Jak idą te przygotowania do tej formy życia, ile na wadze?
Kurde, dużo roboty miałem.
Sorry, ale, ale dopiero tak naprawdę wejdę w taki mocny okres. Dużo roboty miałem, ale od, od jutra idzie robota na ostro.
No jutro niedziela, to może od poniedziałku chociaż.
Nie, ja zacznę od niedzieli, szkoda dnia.
Okej, rozmawiałem wcześniej z panią Basią, pytałem, kogo wybrałaby na wieczór walentynkowy, ciebie czy Miśka z Nadarzyna, powiedziała, że chyba Miśka.
No, to zróbmy tak. Misiek ma większe powodzenie, ale za to ja wygram tą walkę.
Tak, jesteś pewny tego?
Nie, nie jestem pewny, ale muszę w to wierzyć, bo jakbym zakładał, że przegram, to, to lepiej tam w ogóle do tej klatki nie wychodzić.
No właśnie, ile jest w, w tobie jeszcze takiego sportowca? Bo y, to...
Nie ma już. Nie, nie, to nie oszukujmy się. Znaczy to nie ma, nie ma już...
Ale takie zacięcie sportowe?
Nie no, zacięcie tak, ale jeśli chodzi o moje ciało, to, to już nie ma mowy o jakimś wielkim sporcie. No to jest wszystko na zasadzie rekreacji. Takie treningi, jak ja robię teraz, w młodości to była moja rozgrzewka. Ale przecież ja dzisiaj, żeby rozgrzać te stare kości, to naprawdę nie są żarty. Żebym ja się dzisiaj rozgrzał, to ja muszę się ponaciągać. Potem to nie może, jak ja bym zrobił coś dynamicznego, przecież to by wszystko postrzelało. Także to nie, to, to, to już wszystko trzeba robić z głową.
No nie obawiasz się, że strzeli coś w walce z sześćdziesięcioletnim, nie wypominając wieku oczywiście, ale wiesz, że takie y, sytuacje, takie komentarze mogą się pojawić.
Jeżeli nie wystrzeli Mirka karabin, to będzie wszystko w porządku.
Może wystrzelić. Rozmawiałem z nim i jest pewny swego, łapa napięta, twarda jak skała.
Kawał gościa, silny chłop. To prawda, potwierdzam.
Czyli co, od poniedziałku, od niedzieli, przepraszam, wchodzimy w reżim treningowy ostry i możemy się spodziewać, że tu będzie płaściutko.
Tak jak trzeba. To będzie tak jak trzeba, tak jest.
Dobra Marcin, dzięki w takim razie za rozmowę.
Dziękuję.